Dzień doberek w Mojang Studios.
Dzień dobry! Jest dzisiaj aprilisowa wersja Jan April.
Pryma Aprilis. Chociaż to jest kilka potem, no
No jeden dzień później.
to zagramy sobie tryb jednoosobowy. Nie można stworzyć do tej wersji, ale można stworzyć nowy. Nazywa się będzie Pryma Aprilis.
Psikus lub cukierek.
Nic nie jest Halloween. Pryma. Nie, tutaj musimy stworzyć świat.
April.
Pryma Aprilis.
Pryma aprilis, aprilisek. Ale witamy też na kanale Jan Kokos.
Dzisiaj podobno będzie dużo głupot.
Tak. Głupsze to będzie od wsadzenia palca do nosa.
Głupsze to będzie.
Tak.
Więc widzowie, przygotujcie się. Przygotujcie się.
Na przykład przygotujcie picie sobie.
Nie. Nie.
Bo będzie się działo.
Nie, lepiej picia nie.
Ale jedzenie? Nie.
Nie no, oni to wszystko wyplują ze śmiechu.
Wiem.
To będzie jeden z pierwszych takich. No, będziemy przedstawiać wersja Pryma.
A ty nie lubisz Pryma Aprilis?
Wiem. Ale muszę nagrać niestety.
Nie. Bo po prostu widzieliś...
Ale nie, ale Pryma Aprilis to głupie żarty, a w Minecrafcie to jest jedyny fajny Pryma Aprilis jest w Minecrafcie. Według mnie.
Według mnie też.
Ja tylko wchodzę w Pryma Aprilis w Minecrafcie. Nowy ekran ładowania. <laughs> No stary. Co? Co?
Jak?
Co?
Ui!
Co się...
Lilianę podniosłeś.
Lianę podniosłem. Halo?
Juuu.
Halo?
Dawaj, buduj domek.
Halo? Krowa.
Dawaj.
O, krowa. Witaj, krowo. Witaj, krowo. Mam nadzieję, że z krowami się nic nie zmieniło. Ha. Co? Jak ja wyglądam? Co? No dobra, mogą być na pewno.
Dawaj, jeszcze wszystkie.
Halo, to też jest do kolekcji? Sprawdzę do ekwi... Wciskam, a jej nie mam.
Krowę do naszego kompletu. Chcesz?
A gdzie kurczak?
Skinoli. Rip.
Co? A to da się jeść?
Nie da się.
Nie wiem. Nie mam głodu.
Ani pas.
Zobaczymy, co jeszcze jest w tej wersji. Co jest jeszcze dziwnego w tej wersji? A tak, co będą komendy? Sypy, awny. Nie, to jest summon. To było summon. On.
Sum.
Nie, to było sumy. On. N. Nie, to było Dragon.
Dragon.
D. D.
R. A.
A. G.
O.
O. N. Nie, jak się nazywa? S. U. M. On. M. On. N. M. R.
Dragon.
D. R. A. On. To jest. Witaj. Jak wygląda?
Chyba są
Halo? Halo? Henry. Czy coś z panem jest? Dlaczego zespawnować troszkę niżej? S, U, M, M, E. Nie, to było. E.
R. I.
D, R, A, G, On. Co? Co ja robię? Czy ja to ma...
Daj w dół.
Coś tak myślałem. Wreszcie ta wersja jest.
Wreszcie możemy przelatywać oceany.
Pod wodą.
Wreszcie możemy latać pod wodą. Shift. Ale co się tutaj dzieje, widzowie? Co się tutaj dzieje? Szybko oceanu. To może faktycznie Ender Dragonem szybciej podróżować. Tylko troszkę wyżej. On. Dragon.
Bo skręcać nim.
O! Mamy już podwodną świątynię.
Ale do niej nie idziemy.
Co się dzieje w podwodnej świątyni? O, witajcie, was też mogę.
One są za szybkie.
Was też mogę zabrać. Chodźcie do mnie, moje maluszki. Chodźcie.
To jest buduj bazę później.
Nie da się tutaj zbudować. No nie ma craftinga.
Da się!
Nie ma ekwipunku. No wreszcie to jest ta wersja Minecraft. Tutaj nie ma ekwipunku. Chodźcie do mnie, moje maluszki. Chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. Dużo was tutaj jest, więc będzie zabawa. Ty pierwszy. Następny. Kto następny? Kto następny?
Później ty.
Później ty. Ty. Dawaj. Ile mam ich? Jednego. To może faktycznie. Chyba się przeciążyłem, więc. Papa.
Dawaj, to jest twoje miejsce na bazę.
Tutaj mój Ender Dragonik lata. Mój konik wierny.
Cierpliwie.
Choć niecierpliwie.
Ej, jak się TNT tam daje? Albo szkło. Dawaj, respawn wioskę na morzu.
No.
Zrespawnuj wioskę na morzu. Mówię ci, to będzie najśmieszniejsze. Zrespawnuj wioskę na morzu.
Wreszcie! Wreszcie. Nie chcemy żadnej wioski respawnować na morzu. Ja chcę płynąć, ja chcę płynąć. Fajnie w sumie latać sobie na Ender Dragonie.
Ale pod wodą? Dawaj, lecisz do odległych lądów.
Nowy trips na lecenie do odległych lądów. Nowy trik. Lecimy do odległych. W następnym odcinku lecimy do odległych lądów.
Do góry daj mi. Właśnie Ender Dragon niszczy wyspę.
Więc jak widzicie. Czemu taki długi zapisywanie świata?
Tak.
Dobra. Tryb wieloosobowy. Można to grać w serwerach? Nie, nie można grać.
Daj. Zrób tryb płaski i dawaj.
Ej. Jest!
Daj cały wodny tryb płaski.
Tryb. No to może zrobimy sobie psikus.
Psikus, który będzie płaski
Mhm.
i będzie cały z wody.
Psikus. Przetrwanie. Więcej opcji świata. Tryb.
Płaski. Płaski.
To może.
Woda, woda, woda. Cały będzie z wody.
Usuń warstwę. Może tutaj dodamy coś. Szablony?
Woda, woda.
A nie, albo usuń warstwę. Szablony.
Woda.
The Void może. <laughs> Nie, dobra.
Dawaj, dawaj.
Szablony.
Woda, woda.
Szablony na przykład
Woda.
Overworld. I tylko gotowe. I będziemy mogli wreszcie stworzyć nowy świat na survivalu.
Tworzy się świat. Jak zwykle w tej wersji długo. Gdzie? O, witajcie, moi mili.
Teraz biegnij do wioski z nimi.
A macie! A macie! Uciekamy do wioski! Musimy przynieść tam coś do rozróby.
Patrz, świnia zjeść.
Z tym.
Rzuca się jej blokami.
Tutaj się. Dobra, wreszcie mięsko wypadło.
Czemu mięsko jest blokiem?
Nie wiem.
Ej, mi się zarzuca.
Dobra. Szlamki. Fajnie.
Trzeba jej mniejsze zabierać.
O! Gdzie jestem?
No.
Trzeba uratować golemy.
Dałem.
Siemry, siemry. No. Gdzie jest wioska? Gdzie jest wioska? Gdzie ona jest? Chyba tam. Odrodzenie. Czemu jest się na posterunku? Czemu oni mają kuszy?
I mi się zużywają.
Dobra, golemiku. Jest jakiś jeszcze cwaniak? Dirtem cię walnąć? Nie, nie tym, tylko muszę blokiem.
Ha! To jest PvP tutaj jest. Wreszcie ulepszyli PvP.
Ale golema też uwolniaj.
To wy, ludzie pustyni. Zaraz dostaniecie. Zaraz dostaniecie, wy ludzie pustyni. Ha!
O!
Jakiś wreszcie baner.
Panel.
Nie, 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 nie. Ten golem mnie będzie gonić?
Nie ma już kuszy.
Haha.
Tylko...
Jest żelazny golem. Mać banerem. A mać, coś jeszcze na głowę wam rzucę.
Daj, dynie, bo wtedy nie widzą oni.
Wtedy nie będziecie widzieć.
Na tych, którzy strzelają. To rób. Na tych, którzy strzelają, rób dynię. Nie rozumiesz?
Powyżynam was.
Ej, daj tego kuśnika.
Rzucę was.
I widzicie? No to tyle dziś wyjdzie z menu.
Widzimy, pa, do widzenia.
Papa widzowie, w tym odcinku pryma aprilisowym
Pa, pa, widzowie. Pa, pa.
było dobrze.
Do widzenia.
Papa.
Do widzenia.
Mam nadzieję, że taki Minecraft nie zostanie do końca. Papa. I PvP jest włączone. Ty!